Cześć wszystkim, siema. Witam na łowisku Świniobudy. Jest piękny wrześniowy poranek, piękna złota polska jesień. Cóż można innego robić? Łowić ryby. To jest takie łowisko, które jest oddalone niecałą godzinę drogi samochodem od mojego domu, więc kiedy mam przynajmniej połowę dnia wolnego albo jestem już po pracy, lubię tu sobie przyjechać i powędkować przez kilka godzin. Dlaczego akurat tutaj? Ponieważ nie są potrzebne żadne specjalne przygotowania. Po prostu przyjeżdżasz, rozkładasz zestaw i łowisz. I płacisz jedynie za wędkowanie podczas opuszczania łowiska. Jest to bardzo przyjazna atmosfera. Szczerze polecam. A poza tym można tu złowić bardzo fajną rybkę. Ja mam w tej chwili zarzucone dwa zestawy. Pierwszy obok mnie typowy zestaw gruntowy na karpia. Na końcu zbalansowany orzech tygrysi. Na drugiej wędce kawałki śledzia, zestaw jesiotrowy. No i zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że jakąś fajną rybę uda mi się Wam dzisiaj pokazać. Spotkałem przypadkowo swojego kompana zasiadek karpiowych Jarka. Siedzi z synem na przeciwległym brzegu. Jest tutaj już od 3 dni. Ryby biorą, także są efekty. A więc myślę, że będę mógł Wam coś dzisiaj pokazać. A w przyszłym tygodniu zapraszam wszystkich na łowisko Krążno i tam polowanie na przeciwnika wagi ciężkiej. Siema, cześć. Udało mi się wyholować fajnego jesiotra. Zaraz go pokażę. O. Tak na oko ryba o wadze około 6 kg. Nie wziąłem wagi, ale tak myślę. Uwalniam rybkę i do wody. Przypomnę tylko, jak łowię jesiotry. To są 4 kawałki śledzia, takiego ze sklepu w oleju. Długi, długi włos, zobaczcie, bardzo długi włos, tu się kończy. Duży hak. Śrucinka jakieś 5 cm dociążająca. I to mój cały zestaw.
Witam po krótkiej przerwie. I znów łowisko Świniobudy mnie nie zawiodło. Zobaczcie sami. Niecałe 9 kg, bez 10 deko. Piękny karpik. Bardzo się cieszę, że mogę Wam tą rybkę dzisiaj pokazać i że coś tu bierze. I jak zwykle, słuchajcie, obowiązkowa dezynfekcja rany na dolnej wardze. To rybie nie szkodzi. O, będzie trochę kolorowa. I wypuszczamy oczywiście rybkę piękną. O, tu jeszcze ma takie starą ranę. To też trochę ją potraktujemy. I rybkę wypuszczamy oczywiście do wody z powrotem. Jeszcze rzut oka. O! Zdradzę Wam tylko na co łowię. Kulkę dopalam sprayem Cake Natomiast moją PV-kę nasączam również liquidem rakowym Cake <clears throat> od Nasza. Nabieram sobie go w strzykawkę i polewam tą moją PV-eczkę. W zasadzie tutaj nic więcej nie stosuję, żadnego grubego nęcenia. To jest wszystko, co używam. Ciężarek Caperlana z Decathlonu, także nic takiego mocno wyszukanego. Roni Rig zbalansowany, kuleczka 12 na korku. Także to wszystko wędruje teraz zaraz do wody.
I znów na moim zestawie melduje się rybka. Już nie tak duża jak poprzednio. Piękny pełnołuski. Zaraz go pokażę. Najpierw chwila odkażania. Zobaczcie, no jakieś 3,5, może 4 kilo. Uwalniam rybę, bo mi tu demoluje wszystko. Teraz jak zwykle mała operacja na rybie. Uwolnimy ją z haka. Teraz obowiązkowe odkażanie. Dobra. Kolejny pełnołuski. Zobaczcie.
Słuchajcie, już miałem się zwijać, a tu jeszcze jedna rybka uderzyła. No, już ją zdezynfekowałem. Ja wiem, jakieś 5 kilo może. <clears throat> Bardzo ładny hol. I zaraz ryba wraca do wody. Rybka wraca do wody. To już koniec mojej 4-godzinnej zasiadki na Świniobudach. <clears throat> Jak zwykle było wspaniale. Ryby dopisały, pogoda cudowna. Jestem bardzo zadowolony. I do usłyszenia na kolejnej zasiadce. Cześć!